Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. Pogoda dzisiaj całkiem, całkiem typowo jesienna, bez słoneczka, ale ciepło, piętnaście stopni. Teraz zaczęła padać lekka taka mrzawka, ale ogólnie przyjemny dzień. Pozdrawiam Was ciepło. Dzisiaj Krzysiu zaprosił nas na obiad, męski obiad, ziemniaki. I co tu jeszcze będzie? A tam już idziesz do pokoju niesiesz.
Mhm.
No dobrze, to ja zaraz ziemniaki zaniesę. Ziemniaki i, i kiełbasa z cebulą, z keczupem do smaku i surówka gotowa. Bardzo dobra jest ta surówka z kukurydzą, kapusta smaczna z marchewką. No i taki męski obiad dzisiaj. Smacznego.
Smacznego.
Bardzo dobry, smaczny. Wygląda bardzo apetycznie. Wygląda bardzo apetycznie i też tak na pewno będzie smakować. Smaczne danie. Proste, szybkie. Smacznego.
Smacznego.
Jesień, jesień. W całej krasie liście spadają z drzew. Uwielbiam. Tutaj na razie wszystko stoi tak jak było. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stoi, bo po prostu padały deszcze. Krzysiu trochę chorował. Także nic nie jest zrobione, ale jest na to czas.
Tak, powolutku.
Powolutku się zrobi, będzie na wiosnę, będzie ładnie. Teraz jedziemy pozałatwiać różne sprawy. Muszę do biblioteki, bo do jutra mam termin, oddam książki. I jeszcze po drodze wiele spraw do załatwienia. Także widzimy się później.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja już w drodze. W drodze po ulicach Stargardu. No ale to przy okazji, bo tak jak mówiłam, mamy parę spraw do załatwienia, także teraz y, naprzeciwko nas, jesteśmy na Starym Mieście, naprzeciwko jest przychodnia. Tutaj Krzysiu ma swoje sprawy do załatwienia po drugiej stronie, więc ja, ja czekam w samochodzie, a on załatwia swoje sprawy. I tu zaraz blisko jest biblioteka na następnej ulicy, także ja skoczę do biblioteki, z kolei on poczeka, a później już jedziemy dalej. Tak więc od rana załatwiamy sprawy. Od rana, no od rana <laughs> to nie, nie dla kogo rano, dlatego rano ja dzisiaj trochę później wstałam. W tej chwili to już jest gdzieś pół do pierwszej. Także to nie jest rano. Pora obiadowa. Pozdrawiam Was ciepło, serdecznie. Trzymajcie się zdrowo. Na razie. Jestem w bibliotece. Dekoracje jeszcze nie zmienione. Te, które były.